Hejka, mam na imię Kasia i witam Was na kanale Psi Głos w serii Jak działa pies. W poprzednim odcinku opowiadałam Wam o warunkowaniu klasycznym, czyli warunkowaniu pawłowskim i opowiadałam na przykład, dlaczego pies już na samo otwarcie lodówki się ślini, mimo że jeszcze nie ma jedzenia w pysku, albo dlaczego psy, którym coś dolega, potrafią być agresywne już na sam widok drugiego psa. Więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego odcinka, to serdecznie Was tam odsyłam, a dzisiaj omówimy sobie dużo bardziej złożone zagadnienie, jakim jest warunkowanie instrumentalne. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałam Was zachęcić do skorzystania z kwietniowej promocji, jaka jest na konsultacje online ze mną, na konsultacje behawioralne. Konsultacje rezerwuje się przez moją stronę internetową, musicie wejść na www.psiglos.pl, tam wybrać sobie dogodny termin i spotykamy się potem na wideo rozmowie. I tak jak mówię, w kwietniu te konsultacje są dużo, dużo tańsze niż normalnie, więc korzystajcie z tego, bo promocja nie będzie trwała wiecznie. No dobra, to przechodzimy do warunkowania instrumentalnego. W przypadku warunkowania klasycznego ojciec tej teorii był jeden, był to Iwan Pawłow, wszystko jest jasne. Natomiast jeżeli chodzi o warunkowanie instrumentalne, tutaj ten pomysł zrodził się w głowach kilku naukowców. I takie podwaliny do teorii warunkowania instrumentalnego dał Edward Thorndike. I już gdzieś w jakimś odcinku, z tego co pamiętam, Wam o tym wspominałam, ale zacznijmy od początku. Edward Thorndike robił takie eksperymenty na zwierzętach, głównie na kotach, w których zamykał kota w pudełku i kot musiał na przykład wcisnąć zapadnię, żeby pudełko się otworzyło i żeby on mógł wyjść. I jeszcze po tym, jak kot wyjdzie z tego pudełka, to dostawał posiłek. Edward Thorndike był amerykańskim psychologiem i przede wszystkim badał procesy uczenia się. No i właśnie pierwsze, co chciał sprawdzić, to to, czy koty uczą się przez naśladownictwo. Skonstruował taki eksperyment, w którym grupa kotów mogła oglądać, jak druga grupa kotów próbuje wychodzić z tych klatek i potem sprawdzał, czy koty, które mogły obserwować inne zwierzęta próbujące się wydostać z tych klatek, będą wychodziły z nich wcześniej, szybciej niż te koty, które nie miały możliwości takich obserwacji. No ale niestety eksperyment okazał się klapą, okazało się, że nie ma żadnej różnicy, że koty, które mogły obserwować i koty, które nie mogły obserwować, miały taki sam czas wyjścia z tych klatek. No i kolejną rzeczą, którą sprawdził Thorndike, było to, czy jeżeli on sam wciśnie łapką kota zapadnię, która otworzy klatkę, to czy ten kot nauczy się szybciej wychodzić z tej klatki. Okazało się, że to również nie zadziałało. Natomiast doszedł do wniosku, że najbardziej działa to, jeżeli kot przez przypadek gdzieś tam wciśnie tą zapadnię, wyjdzie, dostanie pokarm. Jeżeli nawet przez przypadek raz kotu uda się zachować w ten sposób, czyli wciśnie tą zapadnię, klatka się otworzy i kot dostanie posiłek, to potem będzie powtarzał to zachowanie, będzie ono występowało z większą częstotliwością. No i Edward Thorndike jest autorem prawa efektu. Prawo efektu mówi o tym, że zachowanie zmienia się z powodu jego konsekwencji I że zachowania, które przynoszą taki dobry rezultat, będą pojawiały się częściej, a zachowania, które nie przynoszą oczekiwanych efektów, będą pojawiały się coraz rzadziej. No i teraz przechodzimy do kolejnej osoby, która rozwijała tą myśl i jest to polski naukowiec Jerzy Konorski. Jerzy Konorski, słuchajcie, to bardzo ciekawa postać. On razem ze swoim przyjacielem Stefanem Millerem bardzo mocno analizował badania Pawłowa. Wiecie, to było takie wtedy na czasie w tym świecie naukowym. I Konorski razem z tym swoim przyjacielem Stefanem Millerem dochodzili do takich wniosków, że takie zachowania motoryczne zwierząt związane z pozyskaniem pokarmu albo uniknięciem niebezpieczeństwa to jest trochę co innego niż warunkowanie klasyczne. I nazwali takie zachowania odruchami instrumentalnymi. Słuchajcie, co ciekawe, Konorski razem z Millerem prowadzili badania na psach. Tamte psy były rażone w łapki, musiały unikać tego rażenia i tak dalej. I opis tych doświadczeń oni wysłali do Pawłowa. I Pawłow przyjął ich do siebie, do instytutu. I słuchajcie, Jerzy Konorski dostał etat w tym instytucie i był uczniem Iwana Pawłowa przez prawie 3 lata. Więc tutaj ciekawe, jak te losy naszych naukowców, które omawiamy, się przeplatają. Więc Jerzy Konorski dał z kolei taką teorię o odruchach instrumentalnych, ale osobą, która jakby ogarnęła cały temat tak bardzo całościowo, gdzie wzięła pod uwagę i badania Pawłowa, i badania tego Thorndike'a, i badania Jerzego Konorskiego, był Skinner. I to właśnie ze Skinnerem najbardziej się kojarzy warunkowanie instrumentalne. Skinner również prowadził doświadczenia na zwierzętach i na przykład zamykał szczury w takich klatkach, gdzie na przykład jeżeli szczur nacisnął guzik, to otwierała się miseczka z jedzeniem, albo zupełnie w drugą stronę były prowadzone eksperymenty i na przykład klatka, w której znajdował się szczur, spód tej klatki, przez spód klatki przechodziły impulsy elektryczne. To nie były niebezpieczne impulsy, ale no niekomfortowe. Jeżeli szczur wcisnął guzik, czy tam zapadnie, to te impulsy przestały być emitowane. Więc te doświadczenia były bardzo różnorodne. On jest też znany z eksperymentów na gołębiach. Właśnie też były zamykane w klatkach i musiały nauczyć się coś robić. Właśnie to też było warunkowanie. Jeżeli zwierzę coś zrobiło, no to na przykład dostawało jedzenie. I generalnie on właśnie tak ujął to wszystko, co się działo wtedy w świecie naukowym i stworzył już taką solidną bazę, solidną właśnie teorię, dokładnie wyjaśnił, czym jest warunkowanie instrumentalne. No i słuchajcie, warunkowanie instrumentalne różni się od warunkowania klasycznego tym, że przy warunkowaniu klasycznym mówimy bardziej o odruchach, o takich rzeczach o zachowaniach zwierząt, na które one za bardzo nie mają wpływu, trochę to podświadomie robią. Na przykład wiecie właśnie, że pies się ślini na sam widok lodówki, to on nie robi tego dlatego, że pomyślał, że opłaca mu się ślinić, to on się będzie ślinił. A w przypadku warunkowania instrumentalnego właśnie zachowanie jest modulowane przez konsekwencje. No właśnie, i tutaj konsekwencje są bardzo ważne. Tutaj przechodzimy do kwadratu wzmocnień. Skinner wprowadził pojęcia wzmocnień i kar w warunkowaniu instrumentalnym i to właśnie można sobie zobrazować za pomocą kwadratu wzmocnień, który jest na co dzień wykorzystywany, czy to świadomie, czy to nieświadomie przez nas, prywatnych właścicieli psów, przez trenerów, przez behawiorystów, ale tak naprawdę wiecie, warunkowanie instrumentalne nie tylko odnosi się do psów, to tak samo to działa u ludzi, gołębi, kotów i tak dalej, ale mówimy tutaj o psach, więc będę mówiła dokładnie, jakie to ma odniesienie, jeżeli chodzi o pracę z psem. Cześć Franio, uciekaj stąd. Kwadrat wzmocnień można podzielić na 4 pola i 2 pola zajmują wzmocnienia, a 2 pola zajmują kary. Zarówno wzmocnienia, jak i kary mogą być negatywne i pozytywne. I teraz omówimy sobie od początku każdy możliwy przypadek. Wzmocnienie pozytywne i kara pozytywna, ten plus, to, że to jest pozytywne, oznacza, że do środowiska coś dokładamy, a jeżeli mówimy o wzmocnieniu negatywnym albo karze negatywnej, to coś ze środowiska odejmujemy. Wzmocnienia powodują to, że zachowania będą pojawiały się częściej, a kary powodują, że zachowania będą pojawiały się rzadziej. Wzmocnienie pozytywne jest na co dzień używane na przykład przy takim typowym szkoleniu pozytywnym psów, gdzie za siad, za leżeć, za jakieś tam podstawowe komendy pies dostaje smakołyka, czyli do środowiska dodajemy coś, czyli właśnie pojawia się na przykład ta nagroda w postaci smakołyka i zachowania, które są nagradzane właśnie na przykład podaniem smakołyka, będą pojawiały się częściej, tak? Psy będą chętniej wykonywały siad czy to leżeć. Natomiast wzmocnienie negatywne to jest odebranie czegoś ze środowiska i to można porównać na przykład do takiego szkolenia psów starego typu, gdzie uczyło się kiedyś psa, żeby usiadł w ten sposób, że naciskało się zad psa i kiedy on rzeczywiście usiadł, to wtedy zabierano rękę. No i właśnie tą nieprzyjemną rzeczą jest ten nacisk psa kładziony na jego zad i zostaje on odjęty ze środowiska, kiedy pies wykona komendę, kiedy po prostu usiądzie. I to też powoduje, że pies będzie to zachowanie powtarzał częściej. Kara pozytywna, też określana jako wygaszenie pozytywne, polega na dołożeniu do środowiska czegoś negatywnego, czegoś nieprzyjemnego. Tutaj przykładem jest kolczatka. Kiedy pies na przykład szarpnie na smyczy, czuje ból z powodu wbijających się kolcy kolczatki, więc to zachowanie, czyli ciągnięcie na smyczy, jest wygaszane, bo kiedy się pojawia, to pojawia się również ten ból. I ostatnie pojęcie to wygaszenie negatywne, czy też kara negatywna. I tutaj polega to na tym, że zabieramy ze środowiska coś przyjemnego dla psa. I tutaj na przykład tą przyjemną rzeczą może być kontakt z człowiekiem i warto to wykorzystać wtedy, kiedy na przykład pies na nas skacze, My nie chcemy, żeby on to robił i w momencie, kiedy pies skacze, odejmujemy ze środowiska coś dla niego przyjemnego, czyli ten kontakt z nami i wychodzimy do drugiego pokoju. Tak, czyli od środowiska odejmujemy coś przyjemnego, pies to odbiera jako karę, albo brak smakołyka może być też karą. I generalnie w szkoleniu, czy ogólnie wychowaniu psa metodami pozytywnymi używamy wzmocnień pozytywnych oraz wygaszeń, czy też kar negatywnych. A w przeciwieństwie do tego mamy metody awersyjne, czyli wzmocnienia negatywne, czyli na przykład właśnie to, że przyciskamy zad psa do ziemi i luzujemy ten uścisk, kiedy pies usiądzie, oraz właśnie dodawanie bólu w momencie, kiedy pies robi coś, co nam się nie podoba, czyli kolczatki, dławiki, obroże elektryczne, to wszystko jest dodawanie takich nieprzyjemnych rzeczy do środowiska psa, czyli właśnie to wygaszenie pozytywne, dokładamy coś do środowiska i to są właśnie metody awersyjne. Sam nawet Skinner w swoich naukowych opracowaniach stwierdził, że kary nie są najlepszą metodą nauki, że psy, ogólnie ludzie, zwierzęta, organizmy lepiej się uczą na zasadzie wzmocnień, a nie na zasadzie kar. I też, że najlepszą karą nie jest spowodowanie bólu, a na przykład, jak on to określił, sankcje. Czyli jeżeli mówimy o dzieciach, no to może być szlaban, a jeżeli mówimy o psach, no to właśnie może być ten tak zwany time out, czyli na chwilę wychodzimy od psa, który na nas skacze. Ok, jak widzicie, jest to trochę już bardziej zawiłe, ale mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. Jeżeli Wam się podobało, dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo będą się pojawiały kolejne odcinki z tej serii, więc też możecie wcisnąć dzwoneczek, żeby nic Wam nie umknęło. I w kolejnym odcinku poruszymy tematy związane z genetyką, więc też będzie bardzo ciekawie. I jeszcze raz Was zapraszam do skorzystania z kwietniowej promocji na konsultacje online. Wchodźcie na psiglos.pl. Też zapraszam Was na mojego i Nelly Instagrama, tam jesteśmy często, często są Q&A, więc myślę, że jest ciekawie, zapraszam Was serdecznie. No i dobra, na dzisiaj to koniec. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa! Kanale Psi Głos. Witam Was z instrumentalnego dał Edward Thorndike. Zupełnie w drugą stronę prowadzonej, albo Edward.